Seks dobry wszystkim. Seks dobry wszystkim. Dzisiaj um, porozmawiamy sobie o takim temacie, <laughs> temat dość y, ważny, to znaczy znowu o orgazmach, znowu o problemach z dochodzeniem do orgazmu, szczytowaniem. Yy, zrobiłam taki film na temat yy, orgasm gap, czyli tej takiej jakby różnicy w przeżywaniu orgazmu pomiędzy mężczyznami i kobietami. To jest realna, zbadana różnica, która występuje. Ale oczywiście z racji tego, że to ona występuje, szukamy sposobów na to, żeby ją zażegnać. I żeby ją zażegnać, no to często korzystamy z akcesoriów, wdrażamy różne techniki. Ja bym chciała bardzo zrobić w tym filmie, przedstawić Wam trzy propozycje na to, co zrobić, jak zrobić, żeby praktycznie zawsze mieć orgazm, jeśli uprawiamy seks z partnerem, partnerką. Nie chodzi o stosunek seksualny, waginalno-penetracyjny, tylko ogólnie aktywność seksualna z partnerem, z partnerką, która ma zakończyć się orgazmem. I zdarzają się sytuacje, w których rzeczywiście jest z tym kłopot. I nie mówimy o sytuacjach, w których ktoś jest ewidentnie na przykład cierpiący, chory i nie może, albo na przykład rzeczywiście no, poziom hormonów totalnie uniemożliwia, to też jest jakiś imbalans i też być może interwencja medyczna mogłaby tu pomóc. Nie mówimy też o sytuacji, kiedy przytłaczają nas życiowe stresy i problemy do takiego stopnia, że seks, życie seksualne faktycznie spychane jest na dalszy plan z ważnych, powiedziałabym, ważnych przyczyn, bo takie też są. Mówimy o sytuacji takiej, w której osoby, które są w satysfakcjonującym związku, są ze sobą z różnych powodów, w pewnym momencie łapią się na tym, że to pożądanie seksualne jest wolniejsze, że trudniej idzie, że wymaga to więcej czasu i że po prostu no, chcą trochę się bardziej zaangażować, bo widzą, że w momencie, kiedy się nie angażują, to to życie seksualne gdzieś bokami umyka, cichcem, skradając się wychodzi po angielsku, a potem nagle się okazuje, że nie ma życia seksualnego. Więc żeby tak nie było, musimy zadbać o to, żeby orgazmy były zawsze, kiedy uprawiamy seks z partnerem lub prawie zawsze, bo rzeczywiście, i to będzie na koniec filmu, zdarzają się sytuacje, w których nie, ale jak to zrobić, żeby to było w pełni świadome, a nie tylko było to wynikiem, no trudno, jak zwykle się nie udało.
Dzisiaj powiem o trzech propozycjach, co można zrobić, technikach, które można zastosować, żeby ten seks był, żeby ten orgazm przede wszystkim był. Jeśli chcemy ten orgazm przeżyć, a mamy z tym kłopot, niezależnie od płci, bo te aktywności, które tu zaproponuję i techniki są uniwersalne dla osób różnej płci. Natomiast warto pamiętać, że to są po pierwsze niewyczerpujące wszystkie techniki i sposoby rzeczy. Każdy z nas ma jakieś swoje sposoby, sposobiki i metody do tego, żeby się podniecić i żeby szczytować. Zachęcam do dzielenia się w komentarzach. W ogóle zachęcam do subskrypcji tego kanału. Zostało mi niewiele, żeby mieć dziesięć tysięcy followersów. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. A jak skomentujecie i polubicie, to nawet on będzie jakoś tak bardziej widoczny jeszcze większej ilości osób, więc to taka mała dygresja. Nie każdy z nas te trzy techniki może zastosować z sukcesem. Warto je dopasowywać do swoich potrzeb, modyfikować tak, żeby były one dobre dla nas. I na tym się skupmy. Być może w innym filmie będziemy mówić o jakichś innych metodach i technikach, jakieś rozwinięcie tego tematu. No dzisiaj będziemy mówić o takich trzech propozycjach z mojej strony, które warto rozważyć. Pierwszy powód, dla którego bardzo często jest nam trudno szczytować, to jest to, że kiedy zaczynamy uprawiać seks, zaczynamy od totalnego zera. Nie jesteśmy w nastroju, nie mamy specjalnie ochoty, jakby albo nie decydujemy się na aktywność seksualną, bo właśnie te rzeczy. I wiecie, w zasadzie myślimy sobie, no nie, no kocham tego partnera, partnerkę, chcę, tylko po prostu czuję, że nie mam na to energii, że jakoś tak nie mam, wiecie, mentalnej przestrzeni na to, nie wiem. Łatwiej jest nam zrezygnować i rezygnujemy. I chodzi tu o takie sytuacje, w których chcemy nie rezygnować. Chcemy to zrobić i chcemy czuć to, że jest to fajne. Ponieważ zaczynamy od zera, ponieważ zaczynamy od momentu, kiedy nie ma tego podniecenia, no to jest to bardzo trudne, żeby to szczytowanie nastąpiło. Mamy ograniczoną ilość czasu bardzo często. To nie jest tak, że będziemy uprawiać seks całą noc, chociaż to byłoby wspaniałe, ale nie uprawiamy seks, seksu całą noc. Mamy jakiś czas, no i oczywiście tak gdzieś bardzo subiektywnie oceniamy, e, kiedy jest go już za dużo, kiedy za mało, no i wiecie, jak zaczynamy od zera, kiedy nie mamy w ogóle nastroju i myśli, nawet cienia myśli, że to byłoby fajne, No szanse na to, że ten orgazm będzie, są nikłe. Więc musimy zrobić coś, żeby rozbudzić w sobie taką właśnie chęć do zrobienia czegoś niegrzecznego, do myślenia o podnieceniu. I no, należy zrobić taki rachunek sumienia. Jakie rzeczy, które robię wieczorami, w ciągu dnia, powodują, że czuję się bardziej sexy. Czy to jest założenie fajnej bielizny, czy to jest e, przebranie się w nocy w coś, czy to jest zapalenie fajnego światła, albo puszczenie sexy muzyki, wyłączenie telewizora, odłożenie telefonu, przyjemna kąpiel, no i wreszcie trochę masturbacji, wiecie, bo rzeczywiście taka masturbacja niekoniecznie z orgazmem, bo jak jest z orgazmem, to niektórym już może wystarczyć, już później nie będą uprawiać seksu, więc może tak rozbudzająco potraktować tę, tę samo, samą miłość i te wszystkie takie właśnie zaprowadzające nas do tego stanu techniki będą nas zachęcać do tego, żeby startować już z czymś w głowie, już z jakąś małą chęcią. Wiele osób, zwłaszcza w parze, stosuje bardzo konkretne rozwiązania, na przykład gry erotyczne. Jeżeli wybierają grę erotyczną, mają jakieś zadanie do przygotowania, to idzie im to znacznie łatwiej. Tutaj pokażę Wam taką grę, którą możecie śmiało wykorzystać do tego i zrobić z niej świetny użytek. Jest to gra Lovers, która zdobyła niezmiernie ogromną popularność już w Polsce. Co ciekawe, jest to gra polska, która najpierw zrobiła furorę w języku angielskim, więc ona najpierw po angielsku zdobyła rzeszę fanów. Natomiast teraz zdobywa rzeszę fanów już w języku polskim. Ma tam różne części, różne karty. Ja Wam polecam najbardziej podstawową na ten moment. To jest wersja Romantic, jest w wersji polskiej. Możecie sobie ją kupić. W, pod spodem w linku znajdziecie linki do sklepu, na przykład którym jest ta gra. Możecie sobie kupić i w tej grze rzeczywiście są zadania, takie scenariusze, które zaprowadzą Was do tej aktywności erotycznej i mają właśnie trochę Was podkręcić. To sobie sprawdźcie. Tą grę jeszcze będziemy recenzować, ale ja już Wam mogę powiedzieć, że to jest świetny pomysł na to, żeby wprowadzić się w erotyczny, zmysłowy, emocjonujący nastrój i startować już z jakimś tam poziomem podniecenia. Możecie wysyłać sobie niegrzeczne es em esy, możecie, no właśnie, stosować jakieś zabiegi na ciało, przygotować przestrzeń, przygotować atmosferę i cieszyć się tą atmosferą. To jest pierwsza rzecz, która spowoduje, że będziecie zaczynać się kochać, zaczynać się dotykać już z czymś fajnym.
Druga technika jest bardziej bezpośrednia. Ona jakby dotyczy samego aktu, czyli kiedy już się pieścicie, kiedy już się dotykacie, kiedy czujecie, że partner no, dba o wasze dobre samopoczucie, ale dzieje się coś, co bardzo często się zdarza, zwłaszcza w stresie, zwłaszcza we współczesnym czasie, kiedy, wiecie, informacja płynie zewsząd, telefon powoduje, że jesteśmy rozkojarzeni, ciągle jakieś nowe treści, social media, telewizja, no po prostu nasza głowa naprawdę ma problem ze skupieniem się na jednej rzeczy. W momencie, kiedy zaczynamy kochać się z partnerem, partnerką, nasze myśli po prostu dostają szajby i zaczynają po prostu krążyć po całym świecie, tylko nie skupiać się wokół przyjemności. Nawet będziemy myśleć o seksie, nawet będziemy myśleć o tym, co robimy tutaj, ale będziemy myśleć zupełnie nie z tej strony, co powinniśmy. Będziemy takim obserwatorem, będziemy krytykantem, będziemy cenzorem tego, co robimy, będziemy kwestionować to, co robimy, że może to za długo trwa, albo coś tam, nie wiem, źle leżymy, albo mamy za dużo tu, albo za mało tam. No pełno rzeczy będzie nam przychodziło do głowy, tylko nie będziemy myśleć o tym, co nam sprawia przyjemność. I to jest niestety podstawowy powód, dla którego w czasie, kiedy chcemy szczytować, kiedy wiemy, że mamy z tym kłopot, ze szczytowaniem, to jeszcze te myśli się pojawiają i nam przeszkadzają. Więc należałoby w idealnym świecie stosować trening mindfulness i ćwiczyć skupienie, czyli skupienie na tym, co tu i teraz. Są techniki do tego, możecie się tego uczyć, ale jest jeszcze inny, trochę prostszy sposób, do którego ja bardzo często zachęcam i zachęcam Was tutaj. Jest to taka trochę technika y, nieco oszukująca, ale tylko trochę, bo tak naprawdę nadal jest w obrębie przyjemności, rozkoszy, eksploracji seksualności i tego, jak przeżywamy seks. Mianowicie są rzeczy, które zwłaszcza w temacie masturbacji, zwłaszcza samomiłości, które powodują, że my bardziej się nakręcamy, sprawiamy sobie przyjemność, fantazjujemy, czyli pojawiają się w głowie nam, w naszej głowie jakieś fantazje, ale czasem nie mamy tych fantazji, za to możemy mieć wspomnienia, możemy mieć za sobą przeczytane bardzo podniecające książki, bardzo podniecające sceny w tych książkach. Możemy czytać bardzo podniecające, bardzo emocjonujące, erotyczne opowiadania. Możemy oglądać filmy dla dorosłych, które będą filmami pornograficznymi, ale też możemy oglądać filmy, które są po prostu zmysłowe, jakieś podniecające sceny z filmów romantycznych, które powodują, że się ekscytujemy i podniecamy. Cokolwiek, co przyjdzie nam do głowy, że nas podnieca i ekscytuje i powoduje, że na samo wspomnienie tego robi nam się miło i ciepło, powinniśmy poświęcić ten czas na to, żeby umieć to sobie odtwarzać w głowie. Prawie że mechanicznie, nie tworzyć na nowo tej fantazji, nie wymyślać jej, tylko odtwarzać ją w głowie na zasadzie filmu. Zamknąć oczy, przeżywać przyjemność fizyczną, ale myśleć tylko o tym właśnie seksownym filmie czy seksownym filmie w głowie, bo wtedy niezawodnie nasze myśli będą skupione wokół przyjemności, a nasze ciało będzie odpowiadało na tą przyjemność. I to jest taki rodzaj mindfulnessu, to jest taki rodzaj zawieszenia się trochę obok, ale jednak z tym zawieszeniem na tej myśli podąża nasze całe ciało, czyli ono idzie razem z tymi myślami. To jest świetna metoda, jak mamy kłopot ze skupieniem się, to bardzo gorąco polecam, ponieważ ona e, ćwiczona naprawdę bezdyskusyjnie i bezapelacyjnie pomaga dojść do szczytowania, pomaga orgazmować, pomaga skupić się na przyjemności aż do orgazmu. I oczywiście, jeżeli czujemy narastanie przyjemności, to nie przerywamy, tylko wręcz kontynuujemy uparcie w tę stronę. Trzecia rzecz, którą warto zastosować, to po prostu sobie pomagać. Jeżeli partner, partnerka nas pieszczą, dotykają, głaszczą, nie bójmy się używać własnych rąk, używać jakiegoś akcesorium, jeśli mamy ochotę. Wspomagajmy się, bo jak będziemy się wspomagać i masować i dotykać we własnym rytmie, w takim, który lubimy, który jest sprawdzony, to wtedy znowu mamy większą szansę do tego, że ten orgazm się pojawi. Jeśli takich technik nie mamy, nie umiemy, musicie zrobić zadanie domowe, musicie masturbować, musicie robić to samodzielnie, żeby umieć to robić przy partnerze, żeby umieć też robić to wtedy, kiedy z partnerem robicie fajne rzeczy, żeby partner, partnerka widzieli to, jak się pieścicie, jak się głaszczecie, żeby mogli oni też w taki sam sposób was stymulować. Więc to jest trzecia technika. Pierwsza to jest atmosfera, którą sobie stwarzacie. Druga to jest technika skupienia na filmie w głowie. I trzecia technika w czasie pieszczot. I trzecia technika to jest e, używanie własnych dłoni do stymulowania siebie w rytmie, tempie, sposób, który nam odpowiada w czasie, kiedy uprawiamy seks z partnerem lub kochamy się, lub robimy miłe rzeczy w łóżku. Oczywiście i tu dochodzimy do tego, co mówiłam na początku. Może się tak zdarzyć, że pomimo naprawdę wielkich chęci, naprawdę prób, to się nie uda.
Bo myśli nas przerastają, bo jesteśmy po imprezie, mamy w sobie jakieś substancje odurzające, rozkojarzające, albo z jakichś powodów nie idzie nam w danym momencie, to możemy wtedy po prostu powiedzieć śmiało i otwarcie, no dzisiaj nie dam rady, dzisiaj nie będę mieć orgazmu. I nie ma sensu tutaj nic udawać, nie ma sensu tutaj ściemniać, że on był albo że jest, po prostu trzeba otwarcie to powiedzieć i powiedzieć, dzisiaj ty będziesz mieć, a ja nie, ale to okej. Okay. Natomiast to nie zwalnia nas z próbowania, czyli zrobić wszystkie rzeczy przed, przy-, zaangażować się w aktywność. I jeśli w trakcie będziemy mieć nadal trudność, to po prostu otwarcie o tym powiedzieć. Niech nasze ciało przeżywa przyjemność, nie musi to być orgazm, to może być dotykanie, głaskanie, każdy rodzaj kontaktu z osobą, na której nam zależy i która jest nam bliska i której potrzebujemy, powoduje, że czujemy się dobrze, czujemy się szczęśliwi, czujemy się spełnieni w takiej relacji, więc oczywiście, że śmiało angażujmy się w to i przyzwyczajajmy nasze ciało do tej przyjemności, nie pozwólmy zapomnieć o tym, że bliskość jest. Przede wszystkim nie zapomnijmy tej intymności, nie pozwólmy tej intymności wymknąć się po angielsku z naszego życia. To jest bardzo ważne. Więc śmiało używajcie technik. Jeśli nie idzie, śmiało, otwarcie składajcie broń z uśmiechem na ustach, z myślą, że następnym razem będzie lepiej. Korzystajcie z gier erotycznych, jeśli takie mogą Wam pomóc w budowaniu atmosfery. Wszystkie linki niezbędne znajdziecie w podpisie. A tymczasem zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do komentowania i zapraszam Was do um, polubiania filmów, bo jak je polubiacie, to one są bardziej widoczne, co oczywiście też mnie wtedy cieszy. Do zobaczenia w następnym filmie. Miłej zabawy. Cześć.